Pytanie dla ryb. Czy partner, partnerka traktuje mnie i nasz związek poważnie? Dobra, to tak. Stąd. Mhm. Okej, to już lepiej. I jeszcze stąd. Ja potrzebuję chwilkę, dobrze? Że sobie tutaj poukładam. I trzy żółte karty. No i wyszły trzy. A nie, wyszły cztery, no ale jak już wyszły, to... Okej, ja widzę, że te karty w ogóle się bardzo ładnie ze sobą pokrywają. Ja najpierw powiem, co tutaj widzę i wyciągnę zaraz karty tarota. A może wy... No, może wyciągnę karty tarota najpierw. I już będę zaraz czytać. Dla ryb. Czy partner, partner, partnerka traktuje mnie i nasz związek poważnie? Okej, dobrze. Dobrze, to już mówię, jakie są karty. Słuchajcie, pierwsza karta, która wyszła, ona mi się nie za bardzo spodobała. To jest Mind Games, to są jakieś gierki umysłowe, to jest gaslighting, którego ja absolutnie nie cierpię. Ale to nie tylko, bo tutaj są różne hasła. Testuje cię, analizuje cię, emocjonalnie niedostępny. I ja patrząc na te inne karty tutaj, ja czuję, że to jest osoba, która jest trochę emocjonalnie niedostępna, bo jest the runner, to jest osoba, która no, ucieka, ma taki, taki ma styl, że jak jest trochę za bardzo się robi emocjonalnie, to ta osoba nie potrafi się w tym odnaleźć i ucieka. I tutaj jest napisane fear of intimacy, strach przed intymnością taką emocjonalną, uciekanie, e, intensywność, odpuszczanie. No takie uciekanie po prostu. Wewnętrzny niepokój się robi i ta osoba ucieka, ale ta karta to jest prawdziwe love story. Wasz początek w ogóle waszej relacji mógł być mega, mega romantyczny i taki, taki wręcz bajkowy. I jeżeli chodzi o czas, ważny jest czerwiec. Albo ważny jest ten czerwiec, który był, albo ten, który przyjdzie. To już wy będziecie wiedzieć dla siebie. I potem to, co mamy z żółtych kart. In their feelings. Ta osoba naprawdę ma uczucia na twój temat bardzo silne. Tylko to jest chyba ktoś, kto, tak jak mówię, w świecie emocji ta osoba się chyba nie do końca dobrze odnajduje. Ale ta osoba ma uczucia do ciebie.
I chce y, looking after you, czyli zajmować się tobą. Ta osoba ma to w sobie, czyli to jest ktoś, kto myśli o tobie poważnie, tak. Tylko że tutaj to jest fantastyczne, to jest niesamowite, jak, jak to się z tarotem pokrywa. Grounding necessary. Ta osoba potrzebuje uziemienia. I to paradoksalnie ja tak intuicyjnie to odebrałam. Miałam taki download intuicyjny, że to jest osoba, która w momencie, kiedy się zdecyduje na jakiś krok, i wiecie, małżeństwo może być uziemieniem, zamieszkanie razem może być y, uziemieniem, ponieważ wy jako osoba, bo wy się tutaj pokazujecie jako osoba uziemiona. Wy się tutaj pokazujecie jako królowa monet prawidłowo postawiona, więc wy jesteście stabilni. Ta osoba się pokazała jako osoba niestabilna. Ja nie mówię, że ta osoba jest emocjonalnie niestabilna, tylko ona nie ma tego, tego uziemienia. Ona jest fight or flight, to jest ucieczka albo walka, czyli no tak jak te tutaj karty pokazały, jak jest zbyt emocjonalnie, układ nerwowy tej osoby po prostu świruje. To jest ktoś, kto chyba z domu nie był nauczony, jak się obchodzić z emocjami. Tutaj widać, ta karta jest odwrócona, to jest właśnie wewnętrzny chaos tej osoby. Ale ona ma uczucia w stosunku do ciebie i patrzcie na tę kartę, ona jest prawidłowo postawiona. Ta osoba chce, to jest, to jest, to jest unia dwóch osób. Ta osoba was kocha. Tylko ona się boi własnych emocji. I tak jak mówię, tutaj jakaś decyzja, bo tutaj będzie coś... Karta śmierci symbolizuje jakiś nowy, nowy początek, jakąś kompletną zmianę. I ta osoba się boi tej, tej kompletnej zmiany. Myślę, że to może być ktoś, kto się boi oświadczyć. To jest strach, ale to nie jest, to nie jest w żaden sposób przeciwko wam. To są jakieś yy, wewnętrzne problemy tej osoby. Chociaż czasami się możecie sprzeczać i to też może powodować, że ta osoba ma jakieś, e, ma jakieś tutaj wątpliwości trochę i obiekcje na temat przyszłości tej relacji. Może się trochę kłócicie. E, może się nie dogadujecie w pewnych kluczowych sprawach, nawet nie kłócicie. To jest to. Ale ogólnie ta osoba y, no, przyszłość tej relacji widzi jako, jako sukces, taki publiczny sukces. Zresztą też coś bardzo publicznego, to też może oznaczać, że ta osoba się może zdecydować tutaj na sformalizowanie tej relacji. Tylko że tutaj, tak jak mówię, te, ta osoba się musi uziemić. Ja zaraz wyjmę poradę, jak, co tutaj można zrobić. Tutaj ta karta na początku i za nią zaraz karta śmierci mówi mi o tym, że być może ta osoba ma za sobą, albo wy macie jako związek, jakąś bolesną sytuację, z której tutaj albo ta osoba wyszła, albo wy wyszliście. Ale mi to, ja tak czuję intuicyjnie, że ta osoba mogła mieć w przeszłości złe doświadczenia z relacją romantyczną i to może rzutować na to, jak ta osoba się w sytuacjach wysoce emocjonalnych zachowuje na ten moment.
Ale y, tutaj się coś dzieje. Ta karta jest prawidłowo postawiona. Tu się coś zakończy u tej osoby. Zakończy się ten rozdział u niej w końcu. To w końcu przyjdzie, ale to jest trudne. Może dlatego, że ta osoba jest w trakcie zakończania tego, to jest taki chaos u niej. Zaraz zobaczymy, bo ja chcę wyciągnąć poradę dla Was. Jaka tutaj jest porada? Jaka tutaj jest porada? Porada, porada jest taka, że Wy musicie zacząć grać do jednej bramki, bo Wy trochę nie gracie do jednej bramki. Tutaj ja mam taką energię, wyczuwam, że tutaj trochę każdy chce drugą osobę w jakiś sposób gdzieś zdominować w czymś. To nie jest do końca zdrowe, ale to jest też znowu, to jest to energia tej osoby. Ta osoba naprawdę potrzebuje uziemienia i to jest to. Jest to. To jest coś praktycznego, to jest nowy, praktyczny początek i nie wiem, dlaczego ja tak silnie czuję, że to jest albo zamieszkanie razem, to może oznaczać też dziecko. Ja nie, ja nie zalecam nikomu robienie sobie dziecka po to, żeby tutaj relacje poprawić. Nie. Ja mówię, co się może zadziać ogólnie. Że, bo może się zadziać, bo jest tak zwany paluszek Boży, a to mi mówi o tym, że tutaj wam paluszek Boży, interwencja wyższa może wam to uziemienie załatwić. <laughs> Tylko mówię. Ale porada ogólnie dla was jest taka, że ta, ta osoba się musi uziemić, bo jak się nie uziemi, to będziecie w tej energii. To nie jest dobra energia dla związku. Bo to jest tak jak mówię, ktoś, prawdopodobnie obie strony, ktoś tutaj chce zawsze mieć rację. Wiecie co, jeszcze miałam taki download intuicyjny, to może być osoba, która jakby, bo ta osoba ma duży problem z rozumieniem w ogóle emocji i to może być osoba, która właśnie skupia się na tym, żeby mieć rację zamiast, zamiast na emocjach drugiej osoby. I tutaj jeszcze jest taka porada, wy musicie pracować nad tym, żeby dynamika między wami była fair. To powinien być, to powinien być wasz główny, przepraszam, cel, żeby to było między wami fair. I to jest robota dla, dla obu osób. I absolutnie nie robić czegoś takiego, że wy udajecie, że nie ma problemu, bo tutaj trochę problem jest. On jest do ogarnięcia. On jest absolutnie do ogarnięcia, ten problem. Tylko wy musicie, tutaj są aż dwie takie karty, obie wskazują na to, że trzeba zacząć podjąć jakieś działania. To jest podjęcie działania, ale to się może też tyczyć właśnie tej osoby, ona może tu jakąś decyzję podjąć. Bo to już nie jest stanie na rozstaju dróg, tutaj Jest takie wezwanie, jest też taka informacja, że tutaj się ktoś może ruszyć w końcu. No. No to tak mi to wygląda, tak. Jakbym miała to podsumować, to tak. Ta osoba myśli o was poważnie i traktuje was poważnie, ale wy musicie zacząć yy, grać drużynowo do tej samej bramki i nie wiem, nie wiem jak wy to zrobicie, ale to, mu, to musi być jakoś zakorzenione w praktyczności, tak jak powiedziałam. Jeszcze ze dwie karty wyciągnę. Że jak? Tutaj jest w ogóle trochę niepokoju w tej relacji. Jest niepokój. Wiecie co? Ta osoba się też może stresować yy, finansami. Ta osoba się stresuje finansami, ta osoba się stresuje tym, że ona może nie być w stanie wam zapewnić yy, bez, bezpieczeństwa finansowego. To może być też tutaj temat. I stąd może się tyle stresu tej osoby też brać. Ale ta osoba was absolutnie kocha i absolutnie myśli o was poważnie. Dobrze, to